Siemanko, witam serdecznie z tej strony AMURTV. Chciałem Wam pokazać taką nową przesyłkę, która dotarła do mnie. Podejrzewam, że tam jest kołowrotek. Otworzymy, zobaczymy. Od Michała i Seby Wędkują. Wziąłem udział w konkursie, zająłem pierwsze miejsce. No co, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zaczynamy otwieranie tej małej paczuszki. Otwieramy. Tu mamy kołowrotek Carpex A C S trzy trzy tysiące M A P. Zobaczymy, jak wygląda wewnątrz. O, podwójna korbka. To jest pojedyncza. Hamulec przedni. Przełożenie pięć przez jeden. Dwie rączki. Może być pojedyncza. Możemy sobie przełożyć na podwójną rączkę. Pojemność szpuli trzy przez sto dwadzieścia pięć, cztery przez sto na pięć, pięć na osiemdziesiąt. Żyłeczkę możemy sobie założyć zero osiemnaście sto piętnaście metrów, zero dwadzieścia, przypuszczam dziewięćdziesiąt metrów, dwadzieścia dwa, siedemdziesiąt pięć metrów. Fajne, fajne. Zobaczymy tą szpulę. Podobno jest zapasowa wewnątrz.
O, szpola zapasowa. Metalowa. Metalowa. Te same rodzaje. Fajnie, fajnie. Zmienimy?
Możemy jeszcze wspomnieć tutaj też o klipsie, który jest dość nietypowy.
A, zaraz Wam pokażę tego klipsa. Zmienimy tylko korbkę. Jeżeli w miarę szybko nam to wyjdzie. Możemy sobie to zmienić na podwójną. Nie wiem, czy wszyscy będą chcieli mieć podwójną korbkę, czy pojedynczą przy takim kołowrotku. A, mamy podwójną teraz. Potężnie to wygląda przy takim kołowrotku, taka korbka, prawda? A weźmy taką pojedynczą. A to jest podwójna. No i pokażmy tego klipsa. Zdejmę. Tu może jest na tym. Jest tu pokazany. Tu klipsik, będzie go może widać. Tu bez, bezpiecznym klipsem. Wkładamy tu żyłkę. Podczas na przykład większej ryby holowania. On będzie się tu żyłka wypinać. Także myślę, że to też bardzo fajna sprawa. Na tym jest z zapasowej szpuli ten klips. Na tym też się tutaj znajduje ten klipsik tu. Także bardzo fajny, przyjemny kołowroteczek. Może spróbujemy wam przy najbliższym wędkowaniu go pokazać. Z podwójną korbką. Może z pojedynczą. Nie wiem, zastanowimy się nad tym. Chciałbym również podziękować Michałowi i Sebie, co wędkują. Mają ten fajny kanał. E, oczywiście dzięki za kołowrotek. Na pewno będziemy testować ten nowy klips, który tu się pojawia na tym kołowrotku, tym bez, bezpiecznym bezpie-, klipsem. No cóż, y, pozdrawiam serdecznie, życzę życiówek, miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie. Hejka, do następnego.